19 czerwca bieżącego roku odbył się już drugi Wileński Maraton Nadziei ku czci Jana Pawła II. Podczas imprezy były zorganizowane trzy biegi z Wilna, z Lawaryszek i z Szumska do pierwszego na Litwie pomnika Jana Pawła II w Kowalczukach. Pełny 40-kilometrowy maraton rozpoczęto tradycyjnie pod klasztorem świętej Faustyny w Wilnie, gdzie sześciu śmiałków stanęło na starcie. Wśród nich byli też doświadczeni zawodowcy, amatorzy i także jedna przedstawicielka płci pięknej, dla której wszyscy gratulowali odwagi. 3, 2, 1, start! Za fiksowanie czasu byli odpowiedzialni nauczyciele wychowania fizycznego oraz instruktorzy Wileńskiego Hufca Maryi. Maratończykom towarzyszyli harcerze na rowerach, którzy pilotowali ich na trasie. Biegaczom towarzyszyli również przedstawiciele Szkoły Sportowej Rejonu Wileńskiego na łyżworolkach. Studenci ze stowarzyszenia Nie Lękajcie się podawali biegaczom żywność i napoje izotoniczne na postojach rozmieszczonych co 5 km od startu. Pogoda dopisała jak nigdy. Drobny deszczyk chłodził mięśnie biegaczy, a świeże powietrze dodawało tchu. Tymczasem w Lawaryszkach trwały prace przyszykowawcze półmaratonu. Rejestracja uczestników, przypinanie numerków, a także rozgrzewki przed 18-kilometrowym biegiem. 17 półmaratończykom towarzyszyła 10-osobowa grupa sportowców na łyżworolkach. Natomiast w Szumsku na Górze Trzech Krzyży młodsi biegacze, a wśród nich 49-letni ksiądz Dariusz Stańczyk, rozpoczęli 6-kilometrowy mini-maraton do pomnika Jana Pawła II w Kowalczukach. W tym biegu wzięli udział 23 biegaczy od 14 roku życia. Byli to przeważnie harcerze i uczniowie ze szkół rejonu wileńskiego, którzy przyjechali tu z nauczycielami wychowania fizycznego. Mimo że w trakcie biegu deszcz się nasilił, jednak wszyscy uczestnicy biegu dzielnie dobiegli do końca. Na mecie czekali ich kibice, którzy okrzykami i oklaskami witali maratończyków.
Super!
Po podsumowaniu rezultatów rozpoczęła się ceremonia nagradzania maratończyków, na którą przybyli patroni imprezy. Przewodniczący AWPL europoseł Waldemar Tomaszewski, kierownik Wydziału Sportu i Turystyki Samorządu Rejonu Wileńskiego Edmund Szot, starosta Kowalczuk Krystyna Gerasimowicz. Nagradzanie rozpoczęto wysłuchaniem krótkiego przemówienia Jana Pawła II i modlitwą w dwóch językach. Najlepsi biegacze w open kategoriach otrzymali puchary, medale i nagrody pieniężne z rąk patronów imprezy.
Inni otrzymali również medale, książki i prezenty według kategorii wiekowych i zdobytych miejsc. Organizatorzy zaprosili wszystkich na trzeci Maraton Nadziei, który odbędzie się w trzecią niedzielę maja 2012 roku.